Witam serdecznie w kolejnym odcinku Holistycznych Chatów. Dzisiaj opowiem na temat zgagi, czyli dolegliwości, które dotyka bardzo wiele osób. Mam nadzieję, że jesteś już ze mną już dłuższy czas i znasz zasady holistycznych czatów, a jeżeli nie, to króciutko przypomnę, że są to krótkie nagrania 5-10 minutowe, w których zwracam uwagę na kluczowe, ważne elementy dla poprawy stanu zdrowia, pozbycia się swoich dolegliwości i też redukcji wagi bądź rekompozycji, czyli redukcji tkanki tłuszczowej i budowania masy mięśniowej. I zasadami tych odcinków Holistycznych Chatów jest to, aby w trakcie ich trwania wypijać sobie zielonego bądź innego szejka, który lubisz. Ja przygotowuję swojego ulubionego szejka, który jest na jarmużu, mleku kokosowym, awokado, jest tam też seler, cytryna i dodaję również mix green, taki pulwer, który ma w sobie bardzo dużo ilości ciemnozielonych warzyw, warzyw krzyżowych i dzięki temu zwiększam wartość odżywczą swojej diety. Mam nadzieję, że i również Ty pokochasz zielone szejki, wprowadzisz je codziennie do swojej diety i zobaczysz, jak dobrze działają na Twój organizm. W dzisiejszym odcinku mówię na temat zgagi, ponieważ jest to bardzo kluczowy element, który zawsze poruszam w spotkaniach z moimi pacjentami. Nie zawsze my mamy takie typowe objawy zgagi i dolegliwości, ale powiedzmy sobie, co rozumiemy przez hasło zgagę w takim potocznym rozumieniu i czy jest to słuszne, bo okazuje się, że nie do końca. Zgaga najczęściej kojarzy nam się z taką nadkwasotą, czyli właśnie poczuciem, kiedy pali nas tutaj w klatce piersiowej, w okolicach żołądka, może być też takie palenie przełyku i jest to związane z tym, że myślimy, że mamy za dużo kwasów żołądkowych i czujemy właśnie taką nadkwasotę, jakby ta kwasowość się tam podbijała, powodowała mikrouszkodzenia nadżerki w naszym przełyku czy też w żołądku i stąd te wszystkie dolegliwości. Niestety prawda jest taka, że nadkwasota dotyczy małego procenta osób, które mają problemy gastryczne. Większość ma niedokwaszony żołądek i już mówię, z czego to wynika i wystarczy, że wejdziecie w pierwszą lepszą książkę fizjologii, którą znajdziecie w Empiku czy też w innej księgarni dla studentów medycyny albo po prostu książki, które odnosi się do fizjologii człowieka i przeczytacie sobie, jakie pH powinno być w żołądku. Żołądek ma to do siebie, że pH w żołądku jest niskie. My mamy układ pokarmowy tak skonstruowany, że na każdym odcinku jego znajdziemy inne pH, które jest niezbędne do prawidłowej pracy danego narządu, danego odcinka układu pokarmowego. I właśnie w żołądku pH fizjologicznie powinno być niskie. A powinno być takie dlatego, aby zamknąć górny zwieracz przełyku i dolny zwieracz przełyku w momencie, kiedy zjemy posiłek, one się zamykają pod wpływem niskiego pH, dochodzi do wydzielania soków trawiennych i zaczyna się proces trawienia. W żołądku trawią się głównie białka, ale też aktywują się różne inne elementy niezbędne do dalszej pracy prawidłowej układu pokarmowego. Jest to też bardzo ważny sygnał, który nasz organizm dostaje, aby aktywować chociażby sekrecję enzymów trawiennych trzustkowych, sekrecję żółci z woreczka żółciowego czy enzymów trawiennych soków trawiennych jelitowych. Jeżeli niestety, ale tego pH mamy zbyt, jest ono nieprawidłowe, tych kwasów solnych właśnie w naszym żołądku brakuje, dochodzi do tego, że te zwieracze nie funkcjonują tak, jak powinny funkcjonować i się nie domykają. I to powoduje, że ta treść pokarmowa, którą spożyliśmy, posiłek, faktycznie gdzieś tam za bardzo bąbelkuje i powoduje, że my odczuwamy takie zarzucanie treści do przełyku, czy też do górnej części tutaj żołądka i ten przełyk, który nie jest zwieracz, który nie jest domknięty, daje nam takie dolegliwości właśnie nadkwasoty. Ale nie jest to definicja, która uderza w przyczynę u 90, jestem w stanie 9 powiedzieć, bynajmniej moich pacjentów z mojego doświadczenia. I w momencie, kiedy my sobie poprawimy tą pracę żołądka, okazuje się, że pozbywamy się wielu, wielu dolegliwości, ponieważ, tak jak powiedziałam, prawidłowa praca układu pokarmowego jest zależna od prawidłowego pH na danym elemencie, w danej części układu pokarmowego. I ten element niskiego pH w żołądku jest niezbędny do tego, żeby aktywować działanie pozostałych odcinków, więc jeżeli tutaj pH się nie zgadza, to również sygnalizacja i aktywacja pozostałych odcinków układu pokarmowego, które odpowiadają za trawienie, wchłanianie, przyswajanie, nie jest już tak dobra. Jest ona obniżona w jakimś procencie i sobie możesz tylko i wyłącznie pomyśleć, co się dzieje, jeżeli taki problem narasta albo jest już obecny w Twoim życiu przez kilka miesięcy, a nawet kilka lat. Bardzo często pojawiają się problemy takie jak właśnie wzdęcia, jak po posiłku mamy brzuch jak balon, czy też już bardziej zaawansowane przerosty bakteryjne w jelicie cienkim i które kończą się bardzo mocnym dyskomfortem pacjenta, wręcz uczuciem kucia, właśnie takiego, jak to mówimy, balon, brzuch zmienia się w 9, 8, 9 miesiąc ciąży, czy też pojawiają się biegunki tuż po posiłku, kilkukrotnie musisz iść do toalety po to, aby właśnie pozbyć się tego, co spożyłaś przed chwilą, spożyłeś, więc to też nie jest informacja, że ty tego nie przyswajasz. Biegunki, wypróżnienia 5-6 razy dziennie wcale nie świadczą o super szybkim metabolizmie, tylko wręcz o tym, że no niestety organizm nie potrafił, nie mógł, nie został odpowiednio przygotowany, aktywowany do trawienia i jedyne co robi, to się tego pozbywa. Więc jeżeli taka sytuacja trwa już kilka miesięcy, a broń Boże kilka lat, no to możemy sobie tylko wyobrazić, jak duży mamy problem z niedoborami w naszym organizmie witamin, minerałów, neuroprzekaźników, hormonów i wielu innych elementów, które są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu, do prawidłowej koncentracji, do prawidłowej pracy tarczycy, do prawidłowej pracy narządów, do prawidłowej pracy układu hormonalnego, cyklu miesiączkowego i wielu, wielu innych. I takie dolegliwości się stopniowo pojawiają, jakość naszego życia się pogarsza. My zwalamy bardzo dużo na starość, na proces starzenia się i na przemęczenie, ale to przemęczenie i ten proces nawet starzenia się pojawia się z racji tego, że nasz organizm nie ma wystarczających ilości elementów, które są potrzebne do chociażby odbudowy naszych komórek. Pamiętajmy, że my się cały czas odbudowujemy i to jest proces, który trwa w każdym żywym organizmie. Co kilka miesięcy mamy odnowione tkanki skóry, wątroby, komórki. One wszystkie się naprawdę świetnie regenerują, jeżeli mają do tego odpowiednie warunki i mają prawidłowy też wzorzec DNA danej komórki, a to jest zależne od tego, jak nasz organizm radzi sobie ze stresem oksydacyjnym, jak radzi sobie z właśnie metalami ciężkimi, czy wieloma czynnikami, które bombardują nas na co dzień i są dla nas niekorzystne, ale my też mamy świetne mechanizmy, żeby się przed tym bronić. Tylko te mechanizmy działają wtedy, kiedy masz w sobie podstawowe mikroelementy, witaminy, minerały, kiedy wszystko funkcjonuje prawidłowo. A nie będzie funkcjonować prawidłowo, jeżeli Twój układ pokarmowy nie funkcjonuje prawidłowo. I to, co uwielbiam zawsze mówić pacjentom, że możesz mieć dietę rozpisaną od najlepszego dietetyka, możesz zainwestować w super organiczną żywność, możesz sobie sam to hodować, sama hodować, uprawiać i mieć po prostu super nie GMO, organiczną żywność niepryskaną, ale jeżeli Ty nie będziesz dobrze trawiła, to to się i tak super ekstra nie będzie wchłaniać. I większość z tych wszystkich elementów albo zobaczysz w niestrawionych resztkach pokarmowych, albo tuż po posiłku będziesz musiała biegnąć do ubikacji. Więc jeżeli widzisz u siebie te dolegliwości w postaci zgagi, nadkwasoty, zarzucania treści pokarmowych, bólów między łopatkami, bólów promieniujących do prawej strony, to wszystko może być też związane właśnie z nieprawidłową pracą żołądka. Nie zawsze to musi być objaw typowej zgagi, również brzydki zapach z jamy ustnej, problemy z zajadami, problemy z permanentną anemią, z niedoborami, problemy jelitowe, problemy z tarczycą, problemy z kamieniami w woreczku żółciowym czy kamieniami, piaskiem w nerkach. To wszystko jest konsekwencją zaburzonego trawienia i zaburzonego funkcjonowania naszego organizmu, który jest po prostu w niedoborze. Dlatego tak mega kluczowym jest to, aby zadbać o prawidłowe trawienie układu pokarmowego, praca układu pokarmowego i prawidłowe trawienie, no i pozbycie się zgagi w sposób Taki, który jest dla nas fizjologiczny. Czyli teraz sobie odpowiedzmy, że jeżeli mam zgagę i przyjmuję środki, które mają na celu neutralizację kwasów żołądkowych, to czy ja nie robię sobie jeszcze większej szkody? Więc warto się upewnić, czy na pewno mam nadkwasotę, czy może jednak jest to niedobór kwasów żołądkowych i właśnie konsekwencją tego jest to, że my mamy zaburzone trawienie. Na ten temat będę mówiła o wiele więcej na najbliższym szkoleniu odnoszącym się do domowej diagnostyki, w której właśnie powiem o tym, jak obserwować swoje ciało, jak rozumieć pewne objawy, jak naprawdę troszeczkę się poedukować w tym, żeby brać odpowiedzialność za swoje zdrowie, po to, aby te wszystkie dolegliwości, z którymi się zmagamy, nie po prostu przyjmować i akceptować, ale zastanowić się, skąd one się biorą, jakie są ich konsekwencje, które widzimy u siebie. Jeżeli sobie rozpiszemy taką chronologię pewnych zdarzeń, że najpierw się pojawiła na przykład ta niby nadkwasota, później wzdęcia, później już teraz są te biegunki i skończyliśmy z niedoczynnością tarczycy, albo na przykład nie możemy zajść w ciążę, albo mamy permanentną anemię. Więc to są bardzo ważne elementy. Więc zapraszam Cię na to szkolenie. To jest bardzo wartościowe szkolenie, w którym będę mówiła o wielu, wielu różnych dolegliwościach i ich przyczynach. I powiem też, dzięki temu właśnie, że poruszymy temat przyczyn, to automatycznie będzie wiadomo, co możemy zrobić, co możemy zmienić, na co zwrócić uwagę, w jakim kierunku iść, aby nie tylko załagodzić swoje objawy, ale przede wszystkim się ich pozbyć i pozbyć się konsekwencji, do których one mogą doprowadzić, jeżeli nic z tym nie zrobisz. Także dziękuję Ci bardzo serdecznie za przesłuchanie tego odcinka. To szczegóły na temat webinaru znajdziesz w opisie do tego nagrania, jak i również tam znajdziesz link do właśnie webinaru, na który możesz się zapisać. Webinar będzie nagrywany, więc wszystkie osoby zapisane, dla wszystkich uczestników będzie też dostępna powtórka, będzie też tam workbook, dzięki któremu będziemy sobie obserwować nasze ciało i wypisywać najczęstsze przyczyny i też notować, co możemy zrobić, na co zwrócić uwagę. Czasami wprowadzenie jednej małej zmiany spowoduje, że wiele dolegliwości, takich jak właśnie zgaga, dyskomfort, wzdęcia, niedobory, pajączki, czy też tendencja do siniaków, po prostu znikną, czy też będą o znacznie, znacznie mniej uciążliwe. Dziękuję Ci bardzo za przesłuchanie tego nagrania. Mam nadzieję, że słyszymy się już niebawem na spotkaniu, na szkoleniu. No i że shake został wypity. Także pozdrawiam Cię serdecznie, dobrego tygodnia i do usłyszenia w następnym odcinku Holistycznych Czatów.